Cześć, witajcie w kolejnym odcinku PaSQDy podglądają. Dzisiaj moim gościem jest ponownie gracz o niku Trofonios, który tym razem pojedzie w czołgu T2 Light, czyli premiowym, drugotierowym, takim małym smyku. Zauważcie, że po drugiej stronie jest Pluton, który składa się, to są gracze z klanu Bia 3. Jeden z nich jedzie w T1 E6, drugi właśnie również w T2 Lightie. Dwa premiowe czołgi, dwaj dobrzy bądź bardzo dobrzy gracze. Z kolei u Trofoniosa no słabiutko to wygląda, szczególnie, że to są drugie tiery. Szansa na wygraną XVM daje 30%, a i tak Trofonios sam w sposób absolutnie bardzo duży i wysoki zawyża te szanse. T2 Light, jeśli ktoś nie zna, taki, tak jak mówię, taki mały, śmieszny czołg z karabinkiem, 5 strzałów w magazynku, próba wjechania od razu na mapie kopalnie na górkę. Ten czołg naprawdę jest bardzo szybki i tutaj niestety okazuje się, że już siły wroga nadciągają w dużej liczbie, więc trzeba uważać. Trochę próba spunktowania tego T2 Lighta przyjął za 45 od T18. No tutaj dużo szczęścia, bo gdyby ten T18 wgryzł się na przykład z haubicy, z HEK, to by już nie było co zbierać. Jak ta sytuacja się trochę uspokoi, to powiem coś więcej o T2 Light, bowiem to jest całkiem wesoły czołg. Trofonios tutaj gra bardzo, bardzo dynamicznie, podjeżdża, no i zobaczył, że na górce już nie bardzo jest co zrobić, więc próbuje ją objechać i zaatakować od drugiej strony. Jeśli chodzi o sam czołg, T2 Light, no to jest taki, czasami na przykład używany jest na kompaniach. Oczywiście on ma właśnie problem ze zwykłej amunicji przebić chociażby T18, to jest jego bardzo duży mankament, jest bardzo szybko strzelny, ale niestety z obrażeniami jest słabo. A na kompaniach na przykład, jeśli nam brakuje jakiegoś T1 Cunningham, który jest używany oczywiście w trybach, nie, przepraszam, nie w kampaniach, 7.42, czyli te bitwy drużynowe. Te jedynki są używane w ESL-u, a właśnie ten T2 Light jako takie zastępstwo jest mały, ma duży zasięg widzenia, jeśli dołączy do tego optykę bądź lornetkę i do tego jeszcze na przykład benzynkę można mu dorzucić, to naprawdę jest to bardzo dobry i szybki spotter, o wiele szybszy od T1, no ale niestety zobaczcie, z tym T18 jest duży kłopot, teraz strzał z HEK za 49, także naprawdę duże szczęście, bo jednak T18 powinna spokojnie jednym strzałem takiego T2 Lighta po prostu ubić. No ale no, znaczy, ale jednak właśnie dzięki temu, że Trofonios tę sytuację przeżył, to będzie mógł popisać się naprawdę bardzo fajną walką, którą mam nadzieję obejrzycie ze mną do końca i jednocześnie przekonacie się, że warto było popatrzeć, bo na razie ta bitwa wygląda, no powiedzmy tak, no w miarę w miarę, tak? Jest 8 do 10. Teraz sobie Zerwał gąsienicę Trofonios na sojuszniczym T18. Ten BT2 zupełnie przeskoczył, nie zauważając go. Na szczęście udało się zdobyć tutaj tę lewą stronę górki, więc można było wycofać bezpiecznie w tę stronę. Ta BT2 gdzieś tutaj sobie krąży, na szczęście dobita przez Hago, zaś WAE typ B dobija T18 naszą, zrobiło się 9 do 11. Próba teraz rozpykania tego T18, niestety zobaczcie, jak tutaj on odbija te pociski, mimo że strzela do niego się ze złota, to tylko dwa przebicia, także naprawdę na razie sytuacja bardzo niekomfortowa, musi Trofonios uważać. Teraz ten PZ wyświecony, więc można sobie w niego postrzelać. Niestety zobaczcie, kolejne dwa strzały, PZ raz trafił za 12, potem drugie za 12, potem trzeci ding i potem czwarty strzał znowu za 11. Także no tutaj naprawdę trzeba uważać, bowiem ma tylko 21 punktów zdrowia. Jest 9 do 12, został sam z dwoma nowymi zupełnie graczami. Także tutaj no, nie można spodziewać się, chociaż nie, 2000-4000 bitew, więc no, można by oczekiwać trochę więcej zrobią. Dobra próba skapowania, dobiega już czas, znaczy dobiega końca kapowanie, więc jakby tutaj zbić tego Hago, to można by wygrać przez kapa, ale okazuje się, że on albo któryś z jego kolegów dekapują i w tym momencie niestety, mimo że tam zabrakło czasu bardzo niewiele, to no nic z tego nie wyszło i zostaje Trofonios sam z tym PZ-em, który stoi zupełnie na widoku, więc nie bardzo pewnie ma jak w tym momencie uciec. Teraz jest trochę zajeżdżany z dwóch stron, ten PZ tutaj <laughs> dobił w ostatniej chwili, licząc na to, że może jakąś znajdzie osłonę, chyba sobie nawet gąski zerwał i Trofonios w tej chwili podejmuje dość kontrowersyjną decyzję, ale chyba jedyną sensowną. Cześć kocie. Żeby zostawić tego PZ-a, ucieka zupełnie od niego. No kontrowersyjna tego, że sojuszników nie powinno się zostawiać samych sobie, szczególnie przy tak przeważających siłach wroga. Z drugiej strony, no, gdyby on tam został, to by jedynie zmieniło się to, że on by zginął chwilę po nim, a tak jeszcze próbuje jakoś sprytnie tę walkę wyciągnąć i został sam na pięciu przeciwników, czyli medal Kołobanowa wisi w powietrzu, ale zobaczcie, tylko 20, 21 punktów zdrowia. Bardzo sprytny manewr wjechania na górkę, może właśnie uda się wyświecić kogoś z kapa. Wyświecił się na tak zwane proxy. Ten T2 Medium, który w ogóle nie wie, co się dzieje, całą serię przyjął na boczek. Tutaj w ogóle nie zauważył przeciwnika. Też kolejny nowy gracz. Na szczęście już gdzieś w połowie walki spadli ci dwaj gracze z klanu Bija. Oni tutaj mogliby jednak o wiele więcej podziałać, gdyby zostali. Pewnie mogliby się jakoś skrzyknąć na jakąś sprytną drużynową i plutonową akcję, a w ten sposób No, Trofonios ma przeciwko sobie jednego gracza zupełnie nowego, bo go XVM nawet nie zna, jednego czerwonego, jednego pomarańczowego i jednego żółtego w T18. T18 na drugich tierach to jest nemezis praktycznie każdego czołgu, trzeba się z nim liczyć bardzo, jest wyświecony ten WAE typ B, więc trzeba uważać, żeby też nie dać się sobie na plecy wjechać. Kolejny medium się wyświeca, to jest akurat pierwszopoziomowy czołg, więc tutaj no, losowanie dla niego bardzo nieudane, bowiem jest jednym z czterech jedynek, to też ciekawe, bowiem cztery jedynki po tamtej stronie, u nas tylko dwie jedynki, bo był T1 i MS1, także no, ciekawa ta sytuacja. I jest T18 na 7 punktach zdrowia, załadowany gold, także jedyna sensowna amunicja na ten potworny czołg z ogromnym pancerzem z przodu. Trzeba uważać, bowiem jeśli teraz tej T18 nie da się ubić szybko, to może przypadkiem jeszcze tutaj dołączy do niego jakiś jego kolega z drużyny. Próba jakiegoś zagrania takiego taktycznego w przód, w tył i jest po prostu cała seria wpakowana z golda, bez skupiania, bez przycelowania, po prostu ogień z całego magazynka. Te 7 punktów zdrowia trzeba było mu sklepać. Na szczęście się udało i zobaczcie, to jest to, o czym mówiłem, przyjeżdża PZ2. Gdyby ta T18 jeszcze chwilę pożyła, to po prostu Trofonios zostałby objechany. Bardzo ryzykowna sytuacja, bowiem został tutaj nasz bohater na tylko 21 punktach zdrowia. Jest baza kapowana przez no, dwa czołgi, trzy czołgi to jest jakiś błąd, bowiem jak widzieliście, PZ2 jest na górce. Został medium pierwszy i WAE, trzeba sobie z tym kapem szybko poradzić. W czasie bitwy spotkaniowej to jest akurat tyle prostsze, że można po prostu wjechać w kółko kapa, a nie trzeba przeciwnika zdekapować. W tym momencie kap się zatrzymuje i trzeba teraz tylko wyświecić czołgi przeciwnika, wystrzelony magazynek w kierunku WAE, znowu bez skupiania. Tutaj już godzę się z tym, że no, trzeba ryzykować w ten sposób. Ma dobrą kryjówkę na pewno, bo stoi za domkiem, więc wszyscy przeciwnicy są przed nim, idealnie ustawieni, także nikt go na razie nie objedzie, ale z drugiej strony no, brak celowania sprawia, że tych kilka pestek może nie wejść i trzeba potem ładować, ale Trofonios bardzo sprytnie po prostu wyjeżdża, daje 3-4 strzały i chowa się, nie ryzykując, że ktoś go może jeszcze trafić. Ten medium stoi, zupełnie pokazuje tył, nie przejmował się, że ta lufa była skierowana w jego stronę, spadł przed chwilą chyba strzał nawet, nie przejmował się tą lufą, po prostu całą serię wygrzał. Nawet jeśli przeciwnik już nie żyje, to jeszcze te strzały w jego kierunku lecą, tak po prostu dla pewności. Już ma na swoim stanie 5 kili, także medal Kołobanowa wisi w powietrzu, medal specjalisty również. Może okupant by się trafił, ale niestety sytuacja jest na tyle teraz bardzo, bardzo niekomfortowa, bowiem został sam przeciwko temu PZ-owi. To są dwa czołgi lekkie drugiego poziomu, w sumie dysponujące podobną prędkością i mobilnością. I właśnie PZ nadjeżdża, on ma aż 147 punktów HP, także no niestety tutaj dramatyczna sytuacja, bowiem ten PZ, domyślam się, że również ma magazynek, czyli jakiś tam karabinek, więc tutaj nie można sobie pozwolić na wyjście strzał za strzał, bowiem my mu zbijemy powiedzmy połowę HP, on nas dobije już z tego, co mamy. I teraz już jest naprawdę bardzo ryzykowna sytuacja, ten PZ tutaj próbował Trofoniosa jednak jakoś, żeby po prostu do niego dojechać i wystrzelić. No i cóż, teraz by się oczywiście przyda muzyczka z Benny Hilla, ale może nie, bo to nie o to chodzi, żeby się śmiać w tej sytuacji. Tutaj ja zawsze w takich właśnie chwilach staram się jakby wczuć w osobę, która mi tę powtórkę podesłała i pomyśleć sobie, co ja bym zrobił w takiej sytuacji. No bo umówmy się, nie jest to łatwe mieć czołg lekki na ogryzku przeciwko innemu czołgowi lekkiemu, który ma sporo HP. No właśnie, ja bym na przykład tutaj chyba w tej sytuacji bym po prostu odpalił cały magazynek. Oczywiście mógłbym zyskać tym tyle, że po prostu bym mu zdjął więcej HP, ale po prostu ryzykowałbym tym, że on by mnie w tym momencie doklepał ze swojego karabinka. Więc taktyka była chyba tutaj Trofoniosa taka, że po prostu przeciwnika tak właśnie skubać. Wyjechać, 2-3 strzały na bardzo szybko, schować się za domek i wystrzelić. I teraz zobaczcie, co się ciekawego wydarzyło. Ten gracz przestał się ruszać, Trofonios próbuje wyjeżdżać przód, tył, patrzeć na jego reakcję, a on nie robi absolutnie nic. Gość najwyraźniej, i to jest właśnie magia tych niskich tierów, a szczególnie tych graczy początkujących, stwierdził, że ta bitwa nie ma sensu. On nie wygra, po prostu on no nie ma szans tutaj nic zrobić, bo jeśli Trofonios do niego nie wyjeżdża, to on też do niego się nie spieszy i po prostu najprawdopodobniej wyszedł z bitwy. Możliwe, że miał disconnecta, chociaż wątpię, że przez całą bitwę grał w miarę dobrze i w ostatnich chwilach akurat złapał mu się disconnect. Wydaje mi się po prostu, że zrobił rage quita i w tym momencie pozwolił Trofoniosowi tę bitwę wygrać, a my przechodzimy do podsumowania. I jak widzicie na podsumowaniu całkiem pokaźny worek całkiem fajnych medali. Oczywiście odznaka mistrzowska As Pancerny, przyznaję tutaj brawa dla Trofoniosa, bo również mam ten czołg i jakoś mi nie idzie wbicie na nim tej masterki. Do tego medal de la Glanda, czyli... Nie, aha, już wiem. Bardzo fajny medal, zdobyłem go raz, pamiętam, na Panterze M10. Jest za to, że w trakcie jednej bitwy uda nam się zniszczyć czterech przeciwników, którzy wjeżdżają w kółko kapa. Oczywiście w przypadku bitwy spotkaniowej jest to o tyle prostsze, że tam jest bardzo dużo sytuacji, w których jest przynajmniej kilku przeciwników na kapie. Jeśli nam się udaje skutecznie wyjeżdżać i ich odstrzeliwać, no to wtedy ten medal wpada łatwo. Ja pamiętam, na Panterze M10 zdobyłem go na mapie Klasztor. Po prostu stałem sobie na tej półeczce przy górnym kapie I tam świeciłem sobie przeciwników, oni po kolei wjeżdżali pojedynczo i zostałem sam na 5. Medal Kołobanowa był bardzo bliski. Udało mi się ubić 4, ale niestety ten ostatni już mnie pokonał, bo jak się przekonałem, Pantera M10 nie zyskuje nic na kontowaniu, a przynajmniej bardzo niewiele i ten przeciwnik po prostu to wykorzystał i bitwę przegrałem, ale przynajmniej zdobyłem całkiem fajny medal. Oczywiście medal specjalisty, obrońcy i bardzo przeze mnie lubiany, jak pewnie już od dawna wiecie, medal Kołobanowa. Jeśli chodzi o wynik, no umówmy się, nie imponujący, to nie jest 1500 czy tam 1800 expa, ale jak na drugi tier 933 punkty uszkodzeń. To się w przypadku tej bitwy oczywiście nie liczy, bardziej chciałem wam pokazać fakt, że po prostu Trofonios walczył tak jak ja lubię, czyli do samego końca, nie poddał się, po prostu postarał się wyciągnąć tę bitwę wszelkimi możliwymi sposobami, mając resztki HP, nie szczędził złota, tylko właśnie po to, żeby wygrać. Jeśli chodzi o podsumowanie, tutaj, no cóż, 180 oddanych strzałów na karabinku to nie jest nic wyjątkowego, 105 trafień i 63 penetracje, 683 punkty uszkodzeń, do tego 8 uszkodzonych wrogów, 6 zniszczonych i 80 punktów obrony bazy. Gdyby miał premkę, byłoby 1399 punktów uszkodzeń i jego konto nie uszczupliłoby się o 43,5 tysiąca, tylko o minus 37 tysięcy. No ale jednak tak to jest na tych niskich tierach, strzelanie z golda skutkuje chyba zawsze byciem na minus. Ja myślę sobie, że gdybym wiele swoich bitew na tej jedynce, jak ją tam swego czasu robiłem i lubiłem, gdybym nie strzelał ciągle z golda, to miałbym teraz naprawdę bardzo dużo pieniędzy, mimo że mam tego srebra wciąż sporo, to miałbym jeszcze więcej, no bo jednak tutaj zarobki na tych niskich tierach są niskie, a koszty są wbrew pozorom wysokie. To tyle, jeśli chodzi o tę bitwę. Mam nadzieję, jak zwykle, że Wam się podobała, że trochę tego dramatyzmu wniosłem. Dziękuję Wam za uwagę. Zapraszam do, jak zwykle, aktywności pod filmem, komentowania, lajkowania i wyraźcie swoją opinię na temat tego, co właśnie obejrzeliście, ewentualnie może co chcielibyście obejrzeć. Bardzo Wam dziękuję za uwagę. Do następnego. Cześć!